Pan Kaczyński klepnął ustawę, która na Zachodzie nie wejdzie o, o moi drodzy, internecie, a w Polsce już podpisano. dziesięć tysięcy ludzi ma miejsce w Krakowie. Polska cała się burzy. Czy uwzględniono głos narodu? I później zrobią wykaz spiskowych teorii dziejów. I poszczególne programy, poszczególne filmy, spiskowa teoria dziejów, spiskowa teoria dziejów. Będzie to wszystko blokowane. Te boją się otwarte, otwartości, a wam mówią o hakerach i piractwie. Te jacy, jacy niewiniący. Jeśli nasze państwo, nasz rząd, nasz prezydent ustanawiają i podpisają prawo, podpisują prawo niezgodne z wolą Bożą, wypowiadają wojnę Bogu. O szaleńcy, o głupcy, wy nie wiecie, co was w tym roku czeka za waszą głupotę.